Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj planowo miałam zająć się nagrywaniem ulubieńców, ale tak jak mogliście już pewnie zauważyć po tytule tego filmu, w ostatnich dniach nastąpiła bardzo gorąca premiera najnowszej kolekcji zmalowanej, czyli Marty Parciak przy współpracy z Glamshopem, więc stwierdziłam, że ulubieńcy mogą poczekać, a dzisiaj najpierw zajmiemy się tymi gorącymi nowościami. I zanim przejdziemy do produktów, to taki mały update z mojej strony. Zmieniłam oświetlenie, więc poproszę później o feedback z Waszej strony, jak Wam się podoba to oświetlenie, jak Wam się ten film oglądało, czy lepiej, wyraźniej. Czekam na Wasz odzew. A przechodząc do kolekcji, znajdziemy w niej dwie palety do oczu oraz trzy kredki do oczu. I na stronie możemy kupić cały ten zestaw za 229 zł, bądź kupować te produkty pojedynczo. Paletka ulubieńcy, czyli paletka, która zawiera w sobie 9 matowych cieni, kosztuje 99 zł. Paletka błyszcząca prze-błysk, która zawiera w sobie perły, turbopigmenty i turbobrokaty, kosztuje 119 zł. Oraz kredki do oczu, każda po 19 zł sztuka. Co do kredek, w tej chwili wjeżdżają dla Was swatche, bo ja przed chwilą sprawdzałam te kredki na ręce i też przed chwilą oglądałam film Marty, aby się dowiedzieć, jak mam używać tych produktów. To są kredki miękkie do oczu, niezastygające, więc to są kredki, które mogą nam służyć jako na przykład baza kolorystyczna pod cienie. Są to kredki również uzupełniające kolekcję, więc tak postaram się ich dzisiaj użyć. A wracając do palet, są to palety w kartonikach. Bardzo fajne, cienkie, leciutkie. Materiał też jest bardzo przyjemny w dotyku, matowy, ale trochę taki satynowy. A z kolei właśnie ta paleta błyszcząca, czyli prze-błysk. Dokładnie te same wymiary, taka sama grubość, tylko że kolory są odwrócone. Tutaj jest niebiesko-biało, tutaj jest biało-niebiesko. I to by było mniej więcej tyle tytułem wstępu. Jak widać, twarz już mam przygotowaną, ponieważ dzisiaj zajmiemy się tylko oczami, więc zaraz przechodzimy na przybliżenie i przypuszczam, że dzisiaj zrobimy coś takiego. Postaram się jedno oko zrobić bardziej w kierunku niebieskiego, a drugie może bardziej w kierunku fioletów. No i teraz tak, tak jak zwykle, ja nie będę kładła nic lepkiego na powierzchnię ruchomą powieki, na dolną w sumie też nie. Ewentualnie właśnie użyję tych kolorowych kredek, ale tak to nie nakładam żadnej bazy. Jak można zwrócić uwagę, nie nałożyłam też nawet żadnego rozświetlacza. Pomimo tego, że widziałam, że Marta poleca nawet konkretne bazy pod te cienie, to jednak chcę te cienie przetestować tak, jak testuję wszystkie inne cienie na moim kanale, czyli na gołą powiekę. Wstępny plan na pierwsze oko To są chyba te trzy górne cienie, a na drugim oku skupimy się na fioletach i różach, ale tutaj najpierw weźmiemy się za niebieski i te wspomagacze. Najpierw cień ideał, to ma być właśnie taki idealny, przejściowy do załamania powieki cień. I też Marta na filmie uprzedzała, że te cienie się sypią, więc trzeba dobrze otrzepać pędzel, plus ja się dodatkowo dzisiaj pamiętałam, aby się zabezpieczyć. Obok mamy cień czyścik. Jestem ciekawa, jak to... Okej, bardzo, bardzo jasny, może nie aż tak bardzo, ale dosyć jasny beż. Okej, ten cień ideał można spokojnie dobudować. On przy każdym dołożeniu jest coraz bardziej widoczny. Okej. Teraz weźmiemy ten najpiękniejszy niebieski. Królowa. I dobra, ja to już nakładam na sucho. No o właśnie, widzicie, za drugim razem nie otrzepałam pędzla i tu, wow! Ten odcień jest, wow, mega. Yeah. I wiecie co, ja się zastanawiałam, a dobra, może po ten niebieski nałożę kredkę. Pff, nie, nie trzeba. Okej. Wow. Zaraz zobaczymy, jak to się wszystko będzie łączyć, ale no odcień jest sztosowy, no to jest bomba. Teraz tak delikatnie, zachowawczo chciałabym to rozblendować. Jacie. Tutaj to miejsce chciałabym zostawić na błyszczące cienie z tej drugiej palety, więc po prostu postaram się jeszcze tym niebieskim tu popracować i to oko jeszcze tak trochę wyciągnąć. No i to się pięknie łączy i nawet przy dokładaniu tutaj na razie nie robi się żadna dziura, przerwa, nic w tym stylu, więc no nieźle. Dobra, dopóki mam puder, to ten niebieski również tutaj naniosę. I na dolnej powiece tym bardziej nie mam żadnej bazy, bo tak jak widzicie, to jest już wszystko przypudrowane.
Jać. No i na dolnej powiece chyba do tej niebieskości dołożymy ten odcień kobiecy. Ja jak zwykle nie mam planu, więc co ma być, to będzie. Nie wiem, czy to było chyba dobre połączenie, chyba nie. Ej, fajnie w sumie. A co się stanie, jak ten kobiecy jeszcze tu nałożę? O. O, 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 o. No i tutaj na pędzlu mam ten czyścik, znaczy resztówkę. I dobra, zrobimy coś takiego, że ja teraz zrobię tu porządek, przygotuję sobie tą okolicę pod oczami i zrobimy maty na tym oku, a później wrócimy do błysku. Okej, dobra, i teraz wezmę się za te fiolety, przypuszczam, że jeszcze tak, bordo tutaj też wejdzie, czyli zmalowany i może nawet ten róż. Zaraz się okaże. Cień Blondzilla, <laughs> czyli z tego, co już się zdążyłam zorientować, to Magda Wołosewicz. Pozdrowienia, jeżeli oglądasz. Piękny wrzos. Wezmę trochę tego czyścika. Wjeżdża ulubieniec. O, i tutaj widzicie, znowu nie otrzepałam pędzla i no pigment jest boski, ale też osypka wtedy też jest boska. I tak się zastanawiam, czy tą powiekę przyciemniać jeszcze tym bordem, czy może to bordo... Chyba bordo dam na dolną powiekę, a tutaj sobie zostawię takie wrzosowisko. Bordo, czyli zmalowany. Tutaj jakoś to połączę. O! To połączenie wychodzi ciekawie. No dobra, zaszalejmy, weźmy ten LOL. I może zróbmy tak jak na tamtym oku ten LOL. Też tutaj jakoś tak nim wjadę. Czyścik.
Czas na paletę błyszczącą. Z pewnością do niebieskości nałożę ten fenomenalny i może tą iskiereczkę, a może do fioletów dołożymy te dwa cienie i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo okej. <laughs> Bo ja nie używam oczywiście żadnych glitter primerów, niczego w tym stylu, ale jak widać ten cień sobie radzi. Jesus, ten jest cudowny. O, tu widzę, tu muszę trochę sobie doblendować to później, ale wow. No i iskiereczka. Ta iskiereczka jest taka bez bazy. Tak, ona ma więcej w sobie po prostu wielokolorowego brokatu. Okej, a jak nałożę dużo, to się zaczyna kolor pokazywać. Dobra. Okej. Dobra. Dobra, uwaga, biorę fochmistrza na sucho. Ten cień jest bardziej lotny, ale też się udało go na sucho nałożyć. No i teraz ten Rose Gold, czyli laleczka. Zmiana pędzla, tamten był za mały. Dobra, zrobię wyjątek i zwilżę sobie ten pędzel. No, zdecydowanie lepiej, tylko mi się nigdy nie chce tego dodatkowego kroku robić. To jeszcze wrócę do tego focha. O dobra, i pod kątem widać, że on jest pomarańczowy. I ja chyba zaraz dołożę tutaj trochę tego borda, żeby to bordo spod spodu pod kątem się nie przebijało, więc dołożę na wierzch. No dobra, jednak wjadę tym bordem tutaj, aby trochę to przyciemnić. I połączę teraz to z tym ulubieńcem i tak delikatnie jeszcze to poprawię. Okej, dobra, jest chyba okej, robię porządek. I co prawda kredki miałam nałożyć na powieki, ale nie nałożyłam za bardzo, poniósł mnie kolor, więc nałożę niebieską kredkę na linię wodną. I Marta w swoim filmie mówiła, że one nie zastygają, więc wybitnie długo nie będą trzymać się na linii wodnej, ale można ich w tym celu używać, tylko ewentualnie trzeba będzie dołożyć w ciągu dnia, jeżeli się zje.
Ok, tutaj nałożyłam Idola, a tutaj nałożę to bordo. Ua, to bordo będzie u mnie używane na pewno. No i dobra, proszę Państwa, do tego makijażu już wypada przykleić sztuczne rzęsy, więc robię to poza kadrem, nałożę rozświetlacz i zaraz przechodzimy do podsumowania. I w ten oto sposób prezentuje się już zakończony makijaż. Na ustach mam pomadkę matową z Jeffree Stara w odcieniu Celebrity Skin, tylko że to jest pomadka właśnie w sztyfcie. No i wydaje mi się, że za dużo na temat tych produktów na sam koniec mówić nie muszę, bo po prostu makijaż oczu i to, co mogliście zobaczyć w trakcie trwania filmu, mówi sam za siebie. Dobra, ale może jednak tak szybko podsumuję, dołożę swoje 3 grosze. Co do kredek, na razie te kredki, no może minęło tam, nie wiem, z pół godziny, w żaden sposób się nie ruszyły na linii wodnej, więc sądzę, że pomimo tego, że nie są to kredki zastygające, mają szansę dosyć ładnie wyglądać i utrzymywać się na linii wodnej. Z pewnością będą to fajne kredki właśnie jako baza do zrobienia kolorowej kreski czy właśnie kolorowego makijażu. Ale jak widać na załączonym obrazku, pigmentacja matów, kolorowych matów jest na tyle mocna i w żaden sposób nic się nie dzieje, nie rozwarstwia się na oczach, że te kredki nie były przeze mnie używane, nie musiałam ich właśnie podkładać pod cienie. Po pierwsze o tym zapomniałam, bo rzadko kiedy wykonuję taką technikę na oczach. Po drugie nie miałam takiej potrzeby, bo jeżeli by te cienie się nie kleiły, no to bym pewnie walczyła z tymi cieniami na kredce. A tutaj to wszystko jest nałożone na sucho, bez żadnej bazy, więc wow. I tym bardziej uważam, że jeżeli ja jestem osobą, która doskonale wiecie, że ja nie używam glitter primerów, innych takich rzeczy, ja rzadko kiedy kładę błyski na powiekę i uważam, że jeżeli takiej osobie jak ja wyszedł taki makijaż, to sądzę, że każdy da radę. No i co do błysków, no nie przetestowałam wszystkich, no ale tak jak widać, te, które przetestowałam, w żaden sposób nie odbiegają jakością od już znanych właśnie błyskotek, turbopigmentów i innych błyszczących cieni z Glam Shopu. Więc moim zdaniem krótko i na temat, jeżeli kolorystyka, zamysł tych palet Wam się podoba, przypadło Wam do gustu, chcecie wesprzeć Martę i podoba Wam się ta kolekcja, to z czystym sumieniem mogę Wam tą kolekcję, te palety oraz te kredki polecić. I jeszcze chciałabym na sam koniec dodać kilka słów od siebie w kierunku Marty. Po pierwsze, ogromne gratulacje z kolejnych makijażowych dzieci. Za każdym razem te dzieci są coraz lepsze, coraz intensywniejsze, więc naprawdę uważam, że powinnaś być śmiało z siebie dumna. I po drugie, oczywiście życzę Ci z całego serca, aby Na tym się nie skończyło, abyś miała szansę wydawać swoje kolejne, coraz lepsze, coraz mocniejsze, intensywniejsze i bardziej błyszczące dzieci. No i to by było chyba tyle w tym temacie, nie mam nic więcej do dodania. Czekam na Wasze komentarze. Po pierwsze, co uważacie na temat tej kolekcji, czy już zamówiliście tą kolekcję, czy konkretne produkty, właśnie jakąś konkretną paletę, co Was najbardziej urzekło w tej kolekcji, co uważacie na temat tego makijażu i przede wszystkim bardzo mnie będzie interesować, co uważacie na temat oświetlenia i jakości tego filmu. I oczywiście ogłoszenia parafialne. Jak zwykle przypominam o tym, że aby być ze mną na bieżąco, zapraszam na mojego Instagrama. Również jeżeli nadal świeci Wam się na czerwono ten przycisk subskrypcji, to polecam go wcisnąć i nie zapomnijcie o wciśnięciu dzwoneczka obok niego, aby również dostawać powiadomienia od YouTube'a, że Kitulec wpuściła nowy film na kanał. Jeżeli co prawda taki krótki, ale jednak film przypadł Wam do gustu, to proszę o kciuka do góry i mam nadzieję, że już niebawem widzimy się w moim kolejnym filmie. Więc do następnego i na razie.